W zadaniu kolejnym mamy funkcję, która jest określona takim wzorem dla każdej liczby rzeczywistej x. Wartość funkcji f dla argumentu jest równa. No to spójrzmy na to ostatnie zdanie. Wiemy, że mamy argument równy jeden, a argumenty to są x, czyli wiemy, że x jest równy jeden. Natomiast nie znamy wartości tej funkcji. Wartości są y, czyli szukamy y. Co musimy zrobić? No skoro mamy x równego jeden, to w miejsce x do wzoru funkcji podstawiamy sobie jedynkę. Oczywiście f od x to jest inny zapis y, czyli możemy zapisać ten wzór jako y równa się osiem x odjąć siedem przez dwa x kwadrat plus jeden. No i teraz w miejsce każdego x podstawiamy jedynkę. No to lecimy. Mamy tak, osiem razy x, czyli osiem razy jeden to osiem, odjąć siedem przez dwa razy jeden do kwadratu to jeden i plus jeden. osiem odjąć siedem to będzie jeden. Tutaj mamy dwa razy jeden to dwa plus jeden trzy, czyli dla argumentu równego jeden wartość tej funkcji to jedna trzecia, a taką odpowiedź mamy w podpunkcie B.